Ogród Marzeń, witajcie w lutym. Połowa lutego. Nie wiem, czy Wam powiedzieć, że to jest zima, czy Wam powiedzieć, że to jest wiosna, chyba jedno i drugie razem. Za chwilę pójdziemy do Muzeum Kwiatów, opowiem Wam o tym muzeum, pokażę, a tutaj po drodze jest staw. Na razie nad stawem nic się nie dzieje, cisza i spokój, nie ma już lodu. Nie ma też jeszcze na razie życia, czekamy, aż ono tutaj wróci. Przejdziemy sobie przez ten mostek. Pod tym mostkiem znajdują się cała instalacja do, że tak powiem, obsługi stawu. Na razie jeszcze nie uruchomiliśmy pompy i woda strumykiem nie płynie, ale lada moment już będzie. Tutaj mamy leśny zakątek. To jest takie miejsce, gdzie rośnie bluszcz, są sosny, jodły, są hortensje. I jest to takie miejsce, w którym moja praca ogranicza się naprawdę do minimum. Właściwie natura rządzi się tutaj sama. Wiosną wyrastają z tego bluszczu piękne białe narcyzy. Są to narcyzy stara odmiana, to jest narcyz biały. One zakwitają właściwie chyba jako ostatnie narcyzów. Mają taki pomarańczowy przykoronek. Właściwie dawniej chyba przy każdym wiejskim domu rosły takie narcyzy, bo to jest naprawdę chyba jedna z najstarszych tych odmian. Chodzimy teraz do Muzeum Kwiatów. Tu mamy taką werandę dosyć dużą. Ta weranda okazała się czymś, powiedziałabym, w rodzaju sceny. Różne uroczystości, które organizujemy w ogrodzie, właśnie odbywają się przede wszystkim na tej werandzie. To jest taka scena ogrodu marzeń. Tutaj pod ścianą jest taki placek z kamieni, ławeczka, tak jak dawniej na wsi były ławeczki pod oknem, można sobie usiąść. O, tak wygodnie bardzo, do słoneczka, pięknie. I jest tutaj widok na kawałek ogrodu, na kurną chatę, na szklarenkę. Oczywiście później, jak te rośliny mają już liście i rosną wysokie, ten widok jest troszeczkę inny, zmienia się cały czas. Wejdziemy teraz do środka. Zobaczymy, czy coś się tam nam pozmieniało. Ja bardzo lubię tutaj tą werandę, nie tylko z tego względu, że jest ona duża, ale wiecie co tutaj pod tym dachem, nie wiem czy, o, teraz widać nawet dość dobrze, chociaż ich nie ma, pod tym dachem latem zwisają sobie nietoperze, a ja uwielbiam nietoperze. Nietoperze i jaskółki to są, i sowy, to są moje ulubione ptaki.
Wchodzimy teraz do muzeum. Aż tak bardzo dużo się nie zmieniło, ale cały czas tutaj pracujemy. Przede wszystkim są już schody na górę. Są ściany pomalowane. One są tak pomalowane i tynkowane, słuchajcie, tak jak dawniej w starych chatach się tynkowało, tak byle jak, ręką, nierówno. I my też tutaj właśnie tak chcieliśmy, żeby ten budynek przypominał właśnie o taką starą chatę, taką chatę ogrodnika czy zielarki, bo taki mamy zamiar, zamysł. Tutaj będzie łazienka, taka malutka, toaleta i prysznic. Natomiast podłogi jeszcze tutaj, jak widać, nie mamy zrobionej, ale będziemy to robić na bieżąco. I mamy tutaj różne takie pamiątki, gromadzimy związane z kwiatami. Nie wszystkie pamiątki jeszcze wystawiliśmy, ponieważ to wymaga dopiero wykończenia tych wszystkich wnętrz, zrobienia półek, szafek odpowiednich, bo wszystko to ma być zrobione w takim starym stylu. I jest tutaj wszystko to, co związane jest z kwiatami. Hafty, malarstwo, jakaś rzeźba. Tutaj są prace, które dzieci nam zostawiają ze szkół, przedszkoli, gdy przychodzą do ogrodu, malują. Jest też księga wpisów, każdy może się wpisać. I takie różne drobne rzeczy związane oczywiście z kwiatami, z motywem kwiatowym. Tutaj są czasopisma działkowiec, ponieważ zanim kupiliśmy działkę, kupowałam właśnie działkowca, żeby dowiedzieć się, jak pielęgnować rośliny, jak założyć ogród. Są też książki. Jest Maja Popielarska, jest też Rok w ogrodzie, są różne książki zielarskie o różach, o zakładaniu ogrodów, no wszystko to, co jest związane z ogrodnictwem i zielarstwem. I tu będzie taka część, przewidujemy, jakby to powiedzieć, tak jak powiedziałam, chatka ogrodnika zielarski, Muzeum Kwiatów i bardziej udostępniona zwiedzającym. Natomiast góra wprawdzie też będzie udostępniona zwiedzającym, zaraz tutaj pójdziemy, ale będzie też wykorzystywana trochę jeszcze inaczej. Otóż mamy tutaj takie małe dwa pokoiki. One jeszcze są gotowe, ale są jeszcze nie urządzone, nie mają mebli, ponieważ przewidujemy tutaj meble też takie ręczne, robione, jak to dawniej były w starych chatkach. O, i tutaj też jest ściana zrobiona, wszystkie te ściany są zrobione na taką starą nutę. Tylko tutaj są pomalowane na niebiesko. U góry wiszą różne zioła, lawendy, nagietki, mięta. Część już wzięłam i wykorzystałam, te jeszcze tutaj zostały. I te pomieszczenia chcemy wynajmować. Jeżeli ktoś będzie chciał sobie przenocować w Muzeum Kwiatów, jak najbardziej będzie taka możliwość.
Tylko będzie musiał wiedzieć, że dół będzie udostępniony dla zwiedzających. Czyli po prostu czasem będą się tam pojawiały różne osoby i zaglądały. Zobaczcie, jaki mamy piękny widok tutaj z tego pokoju na ogród, na pasmo Radziejowej, na góry. Wprawdzie jak pojawiają się liście, to już troszkę mniej będzie widać, ale teraz jest bardzo ładnie. Tutaj mamy na Stary Sącz. Widać kościół, widać też klasztor, mury klasztorne. Naprawdę widok jest przepiękny, zwłaszcza jeszcze jak jest pogoda taka piękna, świeci słońce, to wtedy wszystko widać. I taki mamy właśnie zamiar, że te dwa pokoiki będą udostępnione do wynajmu. Jeżeli ktoś będzie chciał sobie wynająć, zamieszkać w Muzeum Kwiatów, w Ogrodzie Marzeń, zapraszamy serdecznie. Tu jest drugi taki pokoik, tylko troszeczkę mniejszy. Jest już nawet łóżko, słuchajcie, materac właściwie przygotowany dla dzieci, które tutaj przychodzą na warsztaty. Dzieci sobie odpoczywają, mają taką frajdę, jakby swoją enklawę. Tu też zobaczymy zaraz, jaki jest widok z tego okna. Z tego okna to jest właściwie taki widok na nasze Zagórze, bym powiedziała. Zwłaszcza na ten piękny las. Las to jest naprawdę nasz nieoceniony skarb. Fantastyczne powietrze, świetnie się tam spaceruje, relaksuje. Także można sobie tutaj nie tylko, że przyjechać, spać w Muzeum Kwiatów, zwiedzać nasz ogród marzeń, ale także wypoczywać w tym pięknym lesie. Tutaj jest komin w tym pokoju. I mamy tu właśnie te dwa pokoiki. Jeżeli ktoś z Was będzie chciał przyjechać, wynająć sobie pokoiki tutaj w naszych stronach, serdecznie zapraszamy, ale przyjmujemy nie tylko seniorów, ponieważ my nie mamy czasu, aby pilnować i dbać o bezpieczeństwo, zdrowie dzieci, a dzieci, jak wiadomo, są bardzo ruchliwe, więc jeżeli ktoś będzie chciał wynająć te pokoiki, to tak jak wspomniałam, dla seniorów. Zapraszamy też osoby, które mają kampery, ale też bez dzieci. No, wszędzie są tutaj takie różne miejsca zrobione, jedne są przygotowane dla dzieci, inne niestety jak u nas, no nie bardzo, ponieważ mamy głęboki staw i zupełnie inaczej sprawa wygląda, gdy te dzieci przychodzą na chwilę ze szkół i są tutaj z nauczycielami, z rodzicami, no i my jesteśmy, więc wszyscy dbamy o te dzieci, a co innego, jeżeli te dzieci przyjeżdżają tutaj na przykład na wczasy i chciałyby sobie pobiegać, no jest to już niestety pewne niebezpieczeństwo, dlatego zapraszamy serdecznie osoby z kamperami, seniorów i zapraszamy też do wynajmowania pokoju w naszym Muzeum Kwiatów w Ogrodzie Marzeń. Dziękuję, do zobaczenia.